Hej wszystkim, z tej strony Paulina. Dzisiaj zapraszam Was do filmiku o hafcie diamentowym. Już dawno na moim kanale nie było żadnego filmiku o hafcie diamentowym. Tak naprawdę chciałam już to nagrać w styczniu, bo wtedy mija 2 lata, od kiedy zaczęłam w ogóle wyklejać. Niestety jakoś nie miałam czasu w styczniu, żeby się za to zabrać, ale jestem. I tak jak widzicie po tytule filmiku, chciałam Wam pokazać to, co udało mi się przez te 2 lata wykleić. Nie jest tego dużo, bo mam tutaj 6 prac skończonych. 3 takie mniejsze, które tutaj mam i 3, do których przejdziemy sobie na ziemię. Dlatego też nagrywam to z ręki, żeby prościej mi było później wszystko przejść i pokazać Wam wszystko na ziemi. Więc tak jak mówię, nie będzie to długi filmik, nie będzie tego dużo, nie będę mówić nie wiadomo jakich rzeczy, bo większość tych projektów ma swoje filmiki i tam możecie dowiedzieć się więcej o tych projektach, ale chciałam Wam zrobić takie małe właśnie podsumowanie tego, co udało mi się zrobić przez te 2 lata. W kolejnych filmikach na pewno w przyszłości też chcę kilka zrobić kolejnych filmików o hafcie diamentowym. Mam już kilka pomysłów, jakie znaczy chcę zrobić te filmiki, ale mam nadzieję, że znajdę na to czas, bo akurat z czasem jest najgorzej u mnie teraz na nagrywanie i później tego wszystko trzeba, no trochę to zajmuje czasu. Ale tak, przejdźmy może do filmiku. Pokażę Wam właśnie te wszystkie moje projekty. Na końcu może też pokażę Wam to, nad czym teraz pracuję, bo jakiś czas temu zaczęłam nowy projekt, więc to też Wam pokażę. Więc tak, jeśli chodzi o te pierwsze 3 mniejsze projekty, to one wszystkie są zakupione na stronie Fansells. Ja robiłam już taki filmik na kanale unboxingowy z tymi wszystkimi mozaikami diamentowymi i tam wszystko możecie też się dowiedzieć, tam są ceny i kiedy zakupiłam. Ja na pewno zakupywałam to już tak jak mówię, 2 lata temu, więc nie mam pojęcia, jak to jest teraz z VAT-em i ile to będzie kosztować. Ale tak, te wszystkie trzy są takiego samego rozmiaru, 30 na 40 cm mają. I tak jak widzicie, tutaj jest pierwsza sówka. Sówka jest wyklejona diamencikami kwadratowymi. I z tego co pamiętam, bardzo dobrze mi się wykleiło. Jedyne co, to pamiętam, że nie miało takich bardzo, niektóre symbole były takie rozmazane, bo trzeba było się dobrze przyglądać. I bardziej kolorami pamiętam patrzyłam niż symbolami, bo te kolorki się bardziej różniły niż te symbole w tych kolorkach, więc tak wygląda sówka. Dalej bardzo mi się podoba, tak jak widzicie też nic nie zrobiłam z tymi haftami diamentowymi. Na końcu, za chwilę w sumie pokażę Wam, jak je teraz przechowuję i gdzie je trzymam.
Ale na początku chciałam właśnie pokazać Wam te wszystkie mozaiki 3. Druga mozaika jest to taka niespodzianka, którą też zakupiłam w Fansales i tak jak widzicie, ona tutaj nie ma obrazka, dlatego że właśnie nie wiedziałam, co będę wyklejać. I to też jest w sumie na moim kanale, w jakichś tam filmikach. Tak jak widzicie, wyszedł kotek. I jedyne co, to tutaj zakupiłam sobie tutaj tą mozaikę z diamencikami okrągłymi, bo nie było już takiej mozaiki niespodzianki z kwadratowymi diamencikami. I to wiem, że no, to nie jest też tutaj super, bo tak jak się przyjrzycie, to tutaj między tymi diamencikami są takie przerwy białe i to widać bardzo. Więc ta mozaika nie jest taka wyraźna i tutaj dużo lepiej wyglądałyby właśnie takie diamenciki kwadratowe. No ale wtedy jak zakupywałam, to wszystkie kwadratowe mozaiki były wykupione, żeby właśnie była taka niespodzianka, więc zakupiłam, żeby zobaczyć sobie właśnie takie okrągłe. No i też bardzo fajnie się wyklejało. Na pewno jeszcze w przyszłości chcę sobie zakupić taką mozaikę z taką niespodziankę, ale właśnie z koralikami kwadratowymi, żeby to lepiej też wyglądało. Więc to jest druga mozaika i trzecia mozaika. I to akurat, czy na pewno była w unboxingu ta mozaika, ale chyba nie miałam żadnego filmiku na kanale o niej, bo ostatnio ją skończyłam jakiś czas temu. Znaczy na pewno w tamtym roku, jeszcze w grudniu albo w listopadzie, już teraz nie pamiętam. Ale nie było chyba nic na kanale o tej mozaice, bo pamiętam, że nagrywałam coś, ale później chcąc usunęłam filmiki, więc nie udało mi się ich wstawić na YouTube'a. Ale tak, jest to taki też taki maluszek, plaża z zachodem słońca. Nie jest bardzo wyraźny, no bo to jest taki maluszek, to można się spodziewać, że tutaj nie będzie jakichś, nie wiadomo, jakich szczegółów. Diamenciki też są kwadratowe, bo ja też tak jakoś bardziej lubię kwadratowe diamenciki i mam już też taki plan, co chcę zrobić z tymi pozostałościami diamencików, które mi zostają, i wolę bardziej właśnie jak mi zostają kwadratowe diamenciki niż okrągłe, więc takie zazwyczaj mozaiki diamentowe kupuję z kwadratowymi diamencikami. Więc tak, to jeśli chodzi o te trzy mozaiki, tak naprawdę to ja trzy trzymam w takim folderze. Ja zakupiłam jakiś czas temu taki folder. To jest folder A3, no takie prace w sumie bardziej chyba plastyczne. I on jest właśnie idealnej wielkości na te mozaiki. I sobie tutaj je włożę, tak jak one tutaj były, bo specjalnie je wyciągnęłam, żeby Wam pokazać. I pokażę Wam, jak to wygląda, jak one są w środku. Ok, powkładałam właśnie sobie te mozaiki. Tak jak widzicie, one się idealnie, idealnie mieszczą. One są tutaj 30 na 40, tyle że 30 na 40 to jest razem po prostu z tymi marginesami.
Ale tak naprawdę, jeżeli nie zmieściłyby mi się, byłyby tutaj 30 na 40 całkowicie, to jest te pole, gdzie się wykleja, to pewnie bym to ucięła. Bo tak naprawdę te boki nie są mi potrzebne i się zastanawiałam, czy w ogóle tutaj nie uciąć tego wszystkiego, ale postanowiłam, że nie, że na razie zostawię, ale gdyby właśnie było troszeczkę większa mozaika, która by mi nie weszła tutaj, to pewnie bym to ucięła, bo nie jest mi to potrzebne. Ja tych mozaik nie będę nigdzie wieszać, one są bardziej takie, żebym po prostu co jakiś czas sobie mogła przeglądnąć, więc tak one teraz wyglądają, tutaj sobie są. Jeszcze tutaj w tym folderze jest bardzo, bardzo dużo miejsca na kolejne, więc na pewno będę sobie dalej tutaj wkładać. No bo tak jak mówię, nie planuję nic z nimi robić, po prostu będą sobie tutaj w środku, bo nie chcę też ich na pewno wyrzucać. Co jakiś czas lubię sobie właśnie przeglądać, co udało mi się już skończyć wyklejać. Więc tak, to jeśli chodzi o te mniejsze mozaiki, a teraz przejdziemy sobie do tych większych. I pierwsza większa mozaika, jest to moja pierwsza w ogóle mozaika, którą zakupiłam i wykleiłam i skończyłam wyklejać. Ja ją zakupiłam na AliExpress. Ale tak jak widzicie, nic z nią nie zrobiłam, głównie dlatego właśnie, że ma tutaj takie, nie wiem czy widzicie, tutaj widać takie, tutaj ta w ogóle ta mozaika była troszeczkę w innym, ja już w takim kleju raczej nie będę wyklejać z takim klejem, który tutaj miała. Nie wiem czy kojarzycie, tak ja zazwyczaj wyklejam z takimi przezroczystymi foliami, które są na tej mozaice. Tutaj były taka biała, no nie wiem, postaram się wkleić jakieś zdjęcie, może znajdę, jak to wyglądało. I tutaj ten klej był taki właśnie nie wylewany, tylko taki przyklejany. Jeżeli oni ten klej źle przykleją, no to tak właśnie zostają takie bąbelki. I ja te bąbelki próbowałam właśnie też nożykiem przecinać, jak właśnie wyklejałam. No ale tak jak widzicie, i tak, i tak zostaje. Bo to te wszystkie, to co tutaj widzicie, to nie jest od przechowywania. Bo ja to tak przechowuję, tak jak widzicie. Ona sobie leży tak na płasko, więc jeszcze na niej coś potem leży, więc ona powinna być wyprostowana. Tak jak widzicie, tutaj nie jest wyprostowana, no bo są te bąbelki i no niestety tego się nie da już naprawić. Więc no na pewno już nie będę z takim klejem nic wyklejać, no bo to chciałam z nią coś zrobić i powiesić ją na ścianę, no ale z tym klejem tutaj, no nie chcę, żeby to tak było na ścianie. Widać bardzo, więc zostanie sobie tak i co jakiś czas będę pewnie na nią zerkać, ale nie będzie ona nigdzie na ścianie. Tutaj wykleiłam diamencikami kwadratowymi i też miałam tutaj problem, żeby one mi się nieraz zmieściły gdzieniegdzie i mi odskakiwały. Tutaj chyba nie ma żadnego diamencika, którego brakuje, bo ona, tak jak mówię, leży sobie tak na płasko. Ale wiem, że miałam problemy, jak wyklejałam z tym, że one mi odskakiwały. Więc no, Te mozaiki diamentowe niektóre z AliExpress nie są zbyt dobrej jakości i zastanawiałam się właśnie ostatnio, czy nie kupić sobie jakiś inny z jakiegoś takiego innego sklepu, ale jeszcze się zastanawiam, bo nie wiem, bo trochę się boję właśnie, jeżeli będzie taki klej, jak tutaj był i coś będzie nie tak, no to później mi takie zostaną i nic nie będę mogła z tym zrobić. Ok, więc to jeśli chodzi o ten jeden duży projekt. Kolejny taki większy projekt, nie jest to bardzo, bardzo duży projekt, ale większy projekt. Jest to projekt od iPicasso i Picasso. Kupiłam go na polskiej stronie internetowej i on już jest jako jedyny wisi u mnie na ścianie, bo jest już wykończony. Czyli kupiłam go już po prostu oprawionego, tak jak tutaj widzicie. Jest już gotowy, żeby go powiesić, więc on sobie wisi jako jedyny na ścianie. No i nie wiem w sumie co powiedzieć. Na pewno o tym hafcie diamentowym są filmiki na moim kanale, więc możecie sobie zobaczyć. Dalej bardzo mi się podoba, jedyne co właśnie, co bym zmieniła, to tutaj prześwitują takie między diamencikami. Były narysowane takie czarne linie, taka czarna kratka po prostu. I bez tej kratki, jakby nie było tej kratki, albo chociaż byłaby biała kratka, to byłoby dużo lepiej, bo nie prześwitywałoby, tak jak widzicie, między tymi diamencikami są takie czarne linie, dlatego że właśnie tam była ta linia między diamencikami. No ale tak, poza tym jest bardzo fajnie, bardzo mi się dalej podoba i tak jak mówię, dalej cały czas wisi u mnie na ścianie.
I ostatni skończony mój duży projekt jest to Fathoms Below od Diamond Art Clubu. Jest to największy projekt, który skończyłam i który w sumie chyba zaczęłam też. Mam teraz zaczęty jeden duży projekt, ale w sumie nawet nie wiem, czy jest większy, czy mniejszy. Ale tak to wygląda, tak jak widzicie, nawet nie mieści mi się tutaj w kadrze. Tak jak mówię, jest to projekt z Diamond Art Clubu i troszeczkę to był już troszeczkę droższy projekt, więc te diamenciki się idealnie mieściły też. Nie ma żadnych tutaj, tak jak widzicie, one, z tego co pamiętam, miały takie właśnie zamiast czarnych takich kratek, tutaj były białe kratki, więc tutaj nic nie prześwituje, nic nie widać, nic nie odlatuje, wszystkie diamenciki są ok. Więc tak to wygląda. On był dość duży, bo on miał, tutaj powinno być niech się ostrzy, on ma 47 na 87 cm. No i jest dość duży. Tak jak widzicie, jeszcze nic z nim nie zrobiłam. Mam kilka pomysłów, jak chcę go wykończyć, ale ciężko z wykonaniem. <laughs> U mnie ciężko się zebrać, żeby w ogóle to zakupić te wszystkie rzeczy i w końcu go wykończyć, żeby był na ścianie. Tak naprawdę powiesiłam sobie go po prostu tutaj na takiej Na takim zwykłym wieszaku jak do spodni i on sobie wisi na drzwiach, dopóki jeszcze nic z nim nie zrobię. Ale tak to wszystko wygląda. To jest mój ostatni, szósty finish, który chciałam Wam pokazać. A teraz sobie przejdziemy może do tego, co teraz w tym momencie wykleję. Mam w tym momencie zaczęty jeden projekt. Jest to właśnie też taki duży projekt z Diamond Art Clubu. Tak jak widzicie, tak on wygląda. Jest to Gaia. I on jest też dość duży, bo projekt ma 79 na 51 cm. Może się wyostrzy, o, okej. I tak naprawdę zaczęłam go już w grudniu. Jakoś mnie naszło, że chciałam zacząć coś wyklejać, więc zaczęłam ten projekt. On jest jako jedyny z Diamond Art Clubu chyba ma okrągłe diamenciki. Ja zazwyczaj bardziej wybieram kwadratowe, tak jak mówiłam, ale tutaj tak mi się spodobał ten cały projekt, że no, nie mogłam się powstrzymać i zakupiłam tak jak było, bo w Diamond Art Clubie niestety nie da się wybrać, czy chce się diamenciki okrągłe czy kwadratowe, to oni wybierają, jak jest lepiej. I ten akurat projekt był z diamencikami okrągłymi, więc takie zakupiłam, tak teraz właśnie wyklejam. No i tutaj jest też chyba trzy takie kolorowe, takie świecące kolory diamencików, które tutaj też są w tych gwiazdach wszędzie. No świetnie to na razie wygląda. I tak sobie powoli idę. Tak naprawdę w grudniu zaczęłam, udało mi się na pewno skończyć ten jeden i tutaj zacząć ten następny rządek, a później w styczniu w ogóle nic nie wyklejałam. Kompletnie ani razu nie wykleiłam nic w styczniu. Dopiero teraz w lutym troszeczkę przysiadłam i tutaj już jestem, jest ta folia tutaj troszeczkę, więc w tym momencie mniej więcej tutaj jestem na środku tego drugiego rzędu. Tak to wygląda, więc tak, na razie tak naprawdę nie robię bardzo dużo filmików o hafcie diamentowym, no bo tutaj się nic tak szczególnie nie dzieje. Przeznaczyłam sobie właśnie ostatnio od początku lutego codziennie przynajmniej pół godziny, bo zdecydowanie za mało wyklejałam i jakoś tak nie mogłam sobie czasu znaleźć na to. Było dużo innych rzeczy, które też chciałam robić. Ale stwierdziłam właśnie w lutym, że okej, przeznaczę sobie przynajmniej pół godzinki, żeby coś do przodu szło z tym wyklejaniem. Bo bardzo lubię to robić, ale właśnie jakoś tak nie mogłam się do tego przysiąść, żeby powyklejać trochę. Okej.
Co jeszcze mówiłam o czymś jeszcze, ale jakoś tak wypadłam. Aha, i właśnie dlatego też nie ma tak dużo filmików, no bo nie wyklejam aż tak dużo. Na pewno jeszcze w przyszłości chcę kilka filmików nagrać. Mam pewne pomysły, jakie filmiki chcę Wam nagrać o hafcie diamentowym. Tyle, że muszę znaleźć na to czas. Mam nadzieję, że mi się uda. I jeszcze w przyszłości, niedalekiej przyszłości wejdą jakieś nowe filmiki o hafcie diamentowym na kanał. A na dzisiaj to w sumie wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku.